Po okresie nauki na Wydziale Prawa, po którym można powiedzieć, że Państwo jesteście przygotowani, jeśli chodzi o edukację do wykonywania zawodu prawnika, nadeszły te 3 lata, w której będziecie się uczyli, żeby otrzymać kompetencje zawodowe do wykonywania zawodu radcy prawnego. Co się zmieni w tej edukacji? Czy co się powinno zmienić i jaki jest nasz cel jako Rady tej Izby? Zdajemy sobie sprawę, jak wygląda ta nauka na uniwersytecie, na wydziałach prawa i wiemy doskonale, że pośród wielu jej walorów pozytywnych na pewno jest jeden mankament, mianowicie brakuje tam praktyki. Wiemy to my jako samorząd, wiecie to wy jako absolwenci Wydziału Prawa, dlatego na tej aplikacji staramy się was nauczyć praktycznie wykonywania zawodu po to, żebyście bez obawy za te 3,5 roku po zdanym egzaminie mogli wziąć odpowiedzialność za wszystkie decyzje, które będziecie zawodowo podejmowali. Ślubuję uroczyście,
Ślubuję uroczyście,
że jako aplikant radcowski przyczyniać się będę do ochrony i umacniania porządku prawnego Rzeczypospolitej Polskiej,
Porządku prawnego Rzeczypospolitej Polskiej,
obowiązki aplikanta wypełniać sumiennie i zgodnie z przepisami prawa, zachować tajemnicę zawodową,
zachować tajemnicę zawodową,
postępować godnie i uczciwie,
postępować godnie i uczciwie,
kierując się zasadami etyki radcy prawnego
kierując się zasadami etyki radcy prawnego i sprawiedliwości.
i sprawiedliwości. Uprzejmie dziękuję, serdecznie gratuluję.